Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj zajmę się montażem skrzyni pośredniej i na tapetę trafi też tylny most. W międzyczasie odwiedzimy pana Wojtka Naglaka i zobaczymy, jak postępują prace nad renowacją kabiny i blacharki. Może uda nam się pokazać malowanie. Dlatego już teraz zapraszam do oglądania całego odcinka. Jak widzicie, mam już skrzynię kompletną, jest ona poskładana, pozakładane wszystkie pokrywy. No i zobaczcie, jak to wszystko tutaj ładnie funkcjonuje. Biegi zmieniają się bez najmniejszych problemów, podobnie jak reduktor, a po zamontowaniu nowych elementów tutaj tego układu całego zmiany biegów, wszystko nie ma luzów, jest tak, jak powinno być i mam nadzieję, że będzie służyło długie, długie lata.
Jak widzicie, mam już na stole tylny most i na pierwszy ogień zabrałem się za demontaż zwolnic. Wcześniej oczywiście spuściłem olej i o dziwo olej tam był, a przypominam, że felgi były mocno pociągnięte, także obawiałem się, że tam po prostu ciągnik był eksploatowany bez oleju. Ale spuszczając olej, zobaczcie, co było wewnątrz. No, taka grupa warstwa opiłków i brudu na korku spustowym, no nie wróży nic dobrego, także jak będziemy rozbierali zwolnicę, będziemy patrzyli, jaki jest ich stan. Pocieszające jest to, że hamulce są w miarę ok, także myślę, że te elementy pozostaną stare. Natomiast dlaczego zdejmowałem zwolnicę? No, powodem tego jest oczywiście wymiana całego ataku, a przyczyną wymiany jest tutaj uszkodzona nakrętka mocująca na wałku atakującym, ale po dokładnej weryfikacji i ocenie koła talerzowego okazało się, że na średnicy podziałowej są też bardzo mocne wżery, także ten element kwalifikuje się tylko i wyłącznie do wymiany. Także zabieram się teraz za jego demontaż.
Więc jak widzicie, mam już wyciągnięty atak, niemal wszystko jest zdemontowane z tylniego mostu. Pozostało mi teraz pozamawiać części i w kolejnym odcinku będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko zaczynam montować, bo w tej chwili nasz traktor w ogóle nie przypomina tego, co tutaj na warsztat zostało przywiezione. Odniosę się do WOM-u. No, całe szczęście, że nam się udało ten ciągnik schamować, ponieważ WOM był w tak opłakanym stanie, że te wszystkie tarczki to po prostu wołały o pomsty do nieba na skraju wytrzymałości. Także cały ten podzespół będzie na pewno nowy. W komentarzach pod ostatnim filmem też rozgorzała dyskusja odnośnie WOM-u ciągnika, także za chwileczkę też opowiem o WOM-ie. No niestety materiał do kolejnych odcinków jest nagrywany z pewnym wyprzedzeniem, także w międzyczasie złożyłem skrzynię pośrednią i może wszystkiego nie uda mi się pokazać, ale na pewno wytłumaczę Wam, jak taki WOM w ciężkiej serii Ursusa funkcjonuje. Także za chwilę przeniesiemy się do skrzyni i wszystko opowiem. Ciężka seria Ursusa standardowo wyposażona jest w dwie prędkości WOM, 540 i 1000. Zmiany prędkości obrotowej dokonuje się tutaj w skrzyni pośredniej, gdzie pracują dwie pary kół zębatych odpowiedzialnych za wyższe i niższe obroty. A wyboru prędkości dokonuje się za pomocą takich końcówek mocowanych tutaj w korpusie skrzyni pośredniej. Kiedy mamy zamocowany taki wałek tutaj w tej korpusie, końcówka WOM-u kręci się z obrotami 540. W przypadku, kiedy zamienimy te końcówki i w korpus skrzyni pośredniej trafi końcówka z sześcioma wpustami, która jest bez tej charakterystycznej dziury, tylko pełna od czoła, przez układ dźwigienek zazębimy wyższe prędkości obrotowe WOM i na WOMie będziemy mieli 1000 obrotów. To jest cała filozofia. Ale zapytacie pewnie, dlaczego ta końcówka wygląda troszeczkę inaczej i różni się od tamtej z sześcioma wpustami.
Odpowiedź na to pytanie jest następująca. Silnik na WOM przenosi stałą moc, a jak wiemy, moc to iloczyn prędkości obrotowej i momentu obrotowego. Dlatego jeśli zwiększymy prędkość obrotową, automatycznie spada nam moment przenoszony przez końcówkę, dlatego też jej nie uszkodzimy. Z tego tytułu ona też ma tutaj właśnie więcej frezów, żeby się nie pozrywały. Nie uszkodzimy wału przegubowo-teleskopowego czy sprzęgła pracującego na nim. No to cała filozofia. Natomiast ciężka seria Ursusa była także opcjonalnie wyposażana w zależny WOM. Jego załączanie odbywa się przy tylnym moście. Gdyby nasz Ursus był wyposażony w zależne prędkości WOM, to wyboru pomiędzy zależnymi a niezależnymi prędkościami dokonywalibyśmy w tym miejscu za pomocą tej właśnie przesuwki. Nasz ciągnik niestety nie jest wyposażony w zależny WOM, więc w tym miejscu za pomocą tej przesuwki możemy tylko i wyłącznie mechanicznie rozłączyć napęd przekazywany na sprzęgło WOM. W ostatnim odcinku obiecałem Wam też, że pokażemy już efekty malowania blacharki naszego ciągnika. No niestety człowiek sobie planuje, a Pan Bóg z tych planów się śmieje i oczywiście okazało się, że tego malowania Wam nie będziemy mogli zaprezentować, ponieważ po 40 latach eksploatacji blacharka była na tyle zniszczona, że wymaga położenia kilku warstw szpachlu i z tego co wiem, to właśnie eksperci w firmie Naglak tym się zajmują, także za chwileczkę będziecie mogli zobaczyć, jak taka blacharka ciągnika jest profesjonalnie przygotowywana do malowania. Na dzisiaj to tyle, ja się z Wami żegnam, będziemy się widzieli w kolejnym odcinku z naszego remontu, gdzie będziecie mogli zobaczyć już, mam nadzieję, efekt finalny malowania. Ja zabiorę się za montaż tej nowej przekładni głównej, także już teraz zachęcam Was do oglądania kolejnej naszej produkcji. Nie zapomnijcie o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu naszego kanału.